Rozdział 1. Stodoła, która oddychała, Lina wraca z rodziną na stary folwark swojego zmarłego ojca, Trödla. Stodoła wydaje się żywa. Kury obserwują. Podłoga skrzypi, jakby brała oddech. Rozdział 2. Jajo. W gnieździe, które nie powinno istnieć, leży jajo. Jest czarne, lekko ciepłe i żadna kura nie chce go dotknąć. Ale Linę coś do niego magicznie przyciąga. Rozdział 3. Czerwony jak spokój. W nocy stodołę wypełnia dziwna poświata. Lina słyszy głosy, których nie ma. Timo staje się coraz bardziej agresywny, a jajo zaczyna się zmieniać. Rozdział 4. Gdakanie w ścianie. Gdakanie. Ze ściany? Lina odkrywa puste przestrzenie za deskami, stare pióra, wyryte imiona. I coś się tam porusza. Tam, gdzie nie powinno być już żadnych zwierząt. Rozdział 5. Cieniste pióra. Timo rani kurę. Tej samej nocy zostaje zaatakowany we śnie. Do jego twarzy przyklejone są pióra, ale żadnej kury nie brakuje. Rozdział 6. Gniazdo pod podłogą. Pod podłogą stodoły Lina znajduje ukryte gniazdo otoczone śladami pazurów. Stodoła zaczyna szeptać. Dźwięk płynący z głębi wspomnień. Rozdział 7. Lista imion. Pojawiają się stare listy, imiona kur, liczby, czerwone krzyżyki, pismo Trödla, ale niektórych imion Lina nie zna, a jedno z nich należy do niej. Rozdział 8. Gdy kogut już nie pieje. Pewnej nocy stodoła milknie. Żaden kogut nie pieje. Cisza, tylko jajo. Pulsuje. A nowa istota zdaje się patrzeć przez oczy kota Liny. Rozdział 9. Skrzydło w lustrze, kurze skrzydło w łazienkowym lustrze. Lina nie wierzy własnym oczom. A może jednak? Odbicie nie jest jej własne. Patrzy na nią. I oddycha. Rozdział 10. Wspomnienie pachnie sianem. W powietrzu unosi się zapach spalonego siana. Lina śni o stajni w płomieniach, z piórami, które krzyczą. A rano czarne jajo. Jest otwarte.